Fatalne pudło Mohameda Salaha zadecydowało o wyniku meczu. Liverpool od kiedy został mistrzem przestał wygrywać. France Football zmieniło datę ceremonii Złotej Piłki, co jest tego powodem. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Wynagrodzenie Roberta Lewandowskiego w kolejnym sezonie pikuje w dół. Krzysztof Piątek zmienia klubowe barwy. Jan Bednarek coraz bliżej zmiany klubu. Real Madryt podjął decyzję, co z Modriciem, a Ansu Fati traci numer 10 w FC Barcelonie. Już jutro wieczorem wielki finał, w którym zmierzą się koguty z czerwonymi diabłami. W tym sezonie ligowe zmagania okazały się katastrofą dla jednych i drugich. Finał w Bilbao może być spotkaniem, które uratuje im ten sezon. Z tej okazji STS przygotował specjalną ofertę. Rejestrując się z mojego linku lub wpisując kod LANDRISTS możecie zgarnąć dodatkowe 199 zł za poprawne wytypowanie zwycięzcy tego meczu. Wystarczy wpłacić minimum 50 zł, no i tak jak już powiedziałem, wytypować wygranego finału. No i jeżeli kupon wejdzie, to oprócz wygranej zakładu dostaniecie dodatkowe 199 zł. Co bardzo ważne, to ta akcja łączy się z ofertą powitalną STS, dzięki której możecie zgarnąć 660 zł na start. To idealny moment, aby sprawdzić swoją intuicję, bo zarówno i koguty, jak i diabły z Manchesteru chcą przypomnieć o swojej potędze. Oferta tylko dla pełnoletnich, a wszelkie szczegóły, regulamin i link do rejestracji znajduje się na dole w opisie tego filmu. Liverpool już dawno wygrał ligę i spokojnie może sobie ten sezon dograć do końca. Wczoraj w przedostatniej ligowej kolejce stanęli naprzeciw Brighton, które podobnie jak The Reds już o nic nie walczy. Znajdują się na 8. miejscu, nie mają szans na 7., no i jedyna walka w tym momencie toczy się o utrzymanie aktualnej pozycji. Liverpool po pewnej wygranej z Tottenhamem 27 kwietnia został mistrzem Anglii po raz 20 w historii, no i od tamtego czasu jeszcze nie wygrał. Co prawda na jego drodze najpierw stanęła Chelsea i wygrała 3-1, potem był domowy mecz z Arsenalem zremisowany po 2, a wczoraj wyjazdowa potyczka z Brighton, która zakończyła się niepowodzeniem. Padło aż 5 goli, a rywalizacja zakończyła się wynikiem 3-2 dla gospodarzy. Z prowadzenia Arne Slot mógł się cieszyć już po 9 minutach gry. Elliot zapakował piłkę z bliska do praktycznie pustej bramki. Po 32 minutach gospodarze odpowiedzieli, ale genialnym uderzeniem w doliczonym czasie gry do pierwszej połowy popisał się Szoboszlai. Piękna bramka, takie tylko moglibyśmy oglądać. W 54 minucie Mohamed Salah zmarnował idealną okazję, można powiedzieć, że stuprocentową. Gakpo podał mu tak, że miał praktycznie pustą bramkę, ale nie trafił. Piłka przeleciała po prostu obok słupka. Kto jak kto, no ale akurat on to nie przyzwyczaił do marnowania stuprocentowych sytuacji. Gdyby taką okazję zmarnował Alvaro Morata, no to w ogóle nie byłbym zaskoczony. Hiszpański sport podaje, że choć FC Barcelona, jak dokładnie wiemy, miała udany sezon, to finanse Roberta Lewandowskiego mogły wyglądać no nieco lepiej. W jego umowie, jak i większości zawodników, znajdują się różnego rodzaju ciekawe zapisy, warunki, premie, bonusy, udogodnienia i masę podobnych rzeczy. Nasz kapitan miał mieć przewidziany bonus za wygranie Champions League, ale jak wiemy, to już się nie wydarzy. Z tego tytułu przepadła mu premia w wysokości 1 200 000 euro. Łącznie w bonusach na ten sezon było przewidzianych 2 miliony euro, z czego 800 tysięcy udało się lewemu wywalczyć. Jeżeli wierzyć hiszpańskim dziennikarzom, no to 600 tysięcy za Mistrzostwo Hiszpanii i 200 tysięcy za wygranie Pucharu Króla. Przechodząc dalej, wynagrodzenie Roberta Lewandowskiego w sezonie 2025-2026 w FC Barcelonie ulegnie zmianie. Polski napastnik, który pozostanie w klubie na mocy automatycznego przedłużenia kontraktu, będzie zarabiał 26 milionów euro brutto za jeden sezon. To oznacza obniżkę w porównaniu do obecnych zarobków, które wynoszą 32 miliony. Obniżka pensji oczywiście wynika z zapisów w umowie, a to jest oczywiście spowodowane polityką finansową klubu, aby spełnić warunki finansowego fair play. Lewandowski zgodził się na te niższe wynagrodzenie, podpisując umowę. A co dalej? Co będzie z Robertem Lewandowskim po wygaśnięciu kontraktu z FC Barceloną? Oczywiście w tym momencie, no w zasadzie to nic nie wiemy, ale medialne doniesienia pozwalają nam nakreślić taki najbardziej możliwy scenariusz. Klub w tym momencie musi przygotowywać się do zastąpienia Polaka. Mają Ferrana Torresa, ale oczywiście to nie jest piłkarz pokroju Samuela Eto'o czy Luisa Suareza, który Polaka by tak naprawdę zastąpił. Jeżeli miałbym obstawić, no to Lewy jeszcze te 2 lata do 38 roku życia pogra w Barcelonie, a potem co się wydarzy, no to zobaczymy. Ten sezon dobiega już końca. Co prawda w niektórych ligach pozostało jeszcze do rozegrania jedna czy dwie kolejki, ale zakończenie sezonu to oczywiście podsumowanie i postawienie pytania, kto zostaje, a kto opuszcza klub. Powiedziałbym, że okienko transferowe rozpocznie się dopiero w lipcu czy też połowie czerwca, jak to bywa w niektórych krajach, ale nie tym razem. Z uwagi na klubowe Mistrzostwa Świata FIFA zadecydowała, że tegoroczne letnie okienko transferowe będzie wyglądało nieco inaczej. Do decyzji FIFA przychyliły się także krajowe federacje i tak od 1 do 10 czerwca będzie możliwość dokonywania transferów. Zawodnicy kupieni w tym okresie będą mogli pomóc nowym drużynom na klubowych Mistrzostwach Świata. Oczywiście potem każde okienko zgodnie z terminem będzie obowiązywało. No i okazuje się, że tak naprawdę głównym beneficjentem tych przepisów nie będą kluby, które uczestniczą w klubowych Mistrzostwach Świata, a zdecydowanie te drużyny, które na ten turniej nie jadą. Tureckie media informują, że Jan Bednarek po spadku z Southampton do Championship może trafić do tureckiej ligi. W roli faworytów do zakontraktowania polskiego defensora jest wymieniany Besiktas.
Z kolei Turcję ma opuścić Krzysztof Piątek. Wyśmienity sezon polskiego napastnika pod względem zdobytych bramek prawdopodobnie pozwoli mu spełnić marzenia, ale raczej te finansowe. Nowym klubem Polaka ma być katarski al-Duhail, który zapłaci za niego około 8,5 miliona euro. Testy medyczne mają się odbyć jeszcze w tym tygodniu, po których nastąpi podpisanie kontraktu. Manchester United ma tragiczny sezon. Ja jako kibic tego klubu, gdy patrzę na tabelę, to ciężko mi to w ogóle komentować, gdyż po prostu brakuje mi słów, aby opisać moje rozczarowanie. Finał Ligi Europy, nawet jeżeli będzie wygrany, to tak naprawdę niewiele zmienia. Pracy potrzeba naprawdę bardzo wiele, ale być może od kolejnego sezonu będzie ktoś nowy, kto pomoże temu klubowi. Cunha, który od kolejnego sezonu ma do nas dołączyć. Wydaje się, że to rozsądny transfer z uwagi na fakt, że do tej pory kopał piłkę w Wolverhampton i zna ligowe realia. Jednak zatrważająca jest jego cena, która wynosi, tutaj uwaga, 75 milionów euro i ponoć takie odstępne United zdecydowało się zapłacić. Jak widać w Manchesterze zarząd się zmienił, ale mania przepłacania za piłkarzy niestety nie. Z klubem nie żegna się Luka Modrić. Media informują, że Real Madryt i zawodnik osiągnęli porozumienie i dojdzie do odnowienia umowy do końca czerwca 2026 roku. Modrić, pozostając w Realu Madryt, zaakceptował obniżkę wynagrodzenia. W sumie w tym sezonie i tak już grał mniej niż w pozostałych, więc to było logiczne posunięcie i zapewne był to także warunek, który Real postawił przy negocjacjach. Kto w tym roku zgarnie złotą piłkę? Obecna rywalizacja o złotą piłkę jest wyjątkowo zacięta. Media wskazują, że Salah, Rafinha, Lautaro Martinez czy Ousmane Dembele mają największe szanse. Oczywiście jak to się zakończy, tego nie wiemy, ale już poznaliśmy termin 69. Gali Złotej Piłki. Ceremonia jest zaplanowana na 22 września, no i oczywiście odbędzie się w Paryżu. To dość dziwne, gdyż do tej pory zazwyczaj odbywały się w październiku, listopadzie czy czasami nawet grudniu. Okazuje się, że decyzja o zmianie daty wynika przede wszystkim z wprowadzenia istotnych zmian w formule gali. Po raz pierwszy wszystkie nagrody, które dotychczas były przyznawane tylko mężczyznom, czyli takie trofea jak Puchar Kopa, Jaszyna czy Gerda Millera, zostanie także wręczony kobietom. Listę nominowanych piłkarzy mamy poznać w połowie sierpnia. Numer 10 w wielu klubach jest zarezerwowany dla wyjątkowych piłkarzy, no i nie inaczej jest w FC Barcelonie. Leo Messi grał w Dumie Katalonii z dychą na plecach od 2008 roku do samego końca, czyli do 2021. Wcześniej przed Argentyńczykiem z takimi numerami biegali tacy zawodnicy jak Ronaldinho, Rivaldo czy Eusebio. Obecnie dziesiątkę dzierży Ansu Fati, no i tutaj chyba zgodzimy się, że nie jest to piłkarz na miarę ubierania takiej koszulki z tak ważnym numerem. No może chwilowo Zapowiadał się na wielką gwiazdę, ale potem zdecydowanie coś się popsuło. Jak informuje profil na Xie, który zajmuje się odzieżą sportową, od kolejnego sezonu dochodzi do zmiany i dziesiątkę na plecach będzie nosił wielki talent Dumy Katalonii. Odpowiedź na to pytanie znajdziecie u mnie na Instagramie, no i nie będę ukrywał, robię to po to, aby zachęcić Was do odwiedzenia mojego profilu, aby tam także dostarczać Wam piłkarskie treści. Mam nadzieję, że nie jesteście źli, a jeżeli macie chwilę, to link jest na dole w opisie. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Premier League Crystal Palace kontra Wolverhampton, a Manchester City podejmie Bournemouth. Na dzisiaj to koniec, dziękuję za oglądanie do samego końca. Oczywiście przypominam o ofercie STS, a jej regulamin oraz pełne szczegóły macie na dole w opisie tego filmu. Miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!